I'm very grateful to be here in IWIS 2023.
Chciałbym powiedzieć bardzo dziękuję organizatorowi, którzy zrobili taką wielką, piękną wystawę, show wynalazców. Jesteśmy zadowoleni. Łotewskie Stowarzyszenie Wynalazców, które byli zaproszeni wziąć udział, i zapraszamy na następny rok, żeby przyjechali Stowarzyszenie Wynalazców i realizatorów z kraju do Łotwy. Też my zrobimy taką wystawę i to jest wielki sukces dla progresu naukowo-technicznego nie tylko dla Polski, ale też dla Europy wszyscy. Bardzo dziękuję.
Przede wszystkim chciałam pogratulować organizatorom.
A ja chciałem bardzo podziękować za przygotowanie super wystawy podczas International Warsaw Invention Show. Jesteśmy tutaj z uczniami, którzy są bardzo, bardzo zadowoleni i liczymy na to, że w roku następnym będziemy mogli być z Wami.
Dziękujemy.
Dzień dobry. Chcieliśmy podziękować za piękną organizację tego konkursu, za możliwość do prezentowania własnych i oglądania innych innowacji.
Dziękujemy wszystkim organizatorom za zorganizowanie tego konkursu.
Dziękujemy organizatorom za wspaniałe wydarzenie, szczególnie pani Agnieszce.
Dzień dobry Państwu. Na początku chcieliśmy bardzo podziękować organizatorom za zaproszenie nas na tą wspaniałą wystawę wynalazczości. I reprezentujemy Uniwersytet Morski w Gdyni, Centrum jednostkę, głównie jednostkę Centrum Transferu Technologii, która współpracuje z biznesem i z nauką jednocześnie.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy zaprezentować nasze wynalazki, które zostały opracowane w ramach programu Inkubator Innowacyjności 4.0. Liczymy na medale, część dostałyśmy, mamy nadzieję, że również uda się zdobyć złote medale. Cieszymy się, że mogliśmy to zaprezentować przed szeroką publicznością jury. No i mamy nadzieję, że ta wystawa pozwoli nam nawiązać super relacje z biznesem, wdrożyć nasze wynalazki. No i liczymy na to, że w przyszłym roku również uda nam się tutaj być.
Greeting, ladies and gentlemen, my name is Eddie Shi, and this time we fly from Taipei to Warsaw to join the international exhibition, and we was extremely enjoying this show. In this show, we come to here to seeking more inventors, government project, and of course more cooperation between Poland and Taiwan. Next year, we plan to bring more and more project and absolutely bring more and more people come to Warsaw to join the exhibition. Thank you very much.
A great experience getting to see all of these innovations. So thank you so much for organizing all of this.
Okay, this invention was so wonderful. I like it.
Chciałabym serdecznie podziękować organizatorom wystawy za fantastyczne przygotowanie stanowisk. Wszystko jest doskonale przygotowane. Wszyscy uczestnicy bardzo sobie chwalą organizację wydarzenia. Piękne miejsce. Aula Politechniki Warszawskiej jest fantastycznym miejscem na tego typu wydarzenia. Również czujemy się otoczeni opieką ze strony Państwa organizatorów. Tutaj cały czas są Państwo z obsługi, pytają nas o samopoczucie, pomagają w organizacji stanowiska, w przygotowaniu tutaj różnych materiałów promocyjnych. Więc świetna robota, jesteśmy bardzo wdzięczni i na pewno zobaczymy się w przyszłym roku. Bardzo dziękujemy Państwu za Waszą pracę.
Chciałbym bardzo podziękować za zaproszenie, właściwie za umożliwienie bycia na tej wystawie. Jest to mój pierwszy raz na imprezie tego typu i bardzo, bardzo mi się podobało. Dziękuję bardzo.